Siemano, siemano wszystkim, ja jestem Manveru i zapraszam was na odcinek z Harry Potter i Insygnia Śmierci. Stanąc coś Harry'ego pokazać był na moim kanale, więc ruszamy z przygodą. Dziękuję za wszystkie subskrypcje mojego kanału, dziękuję jesteście. Żółwik, beczka, piąteczka, pozdrowienia do wszystkich moich widzów i serduszka również. Pozdrawiam wszystkich, no to co? Lecimy! Lecimy z przygodą. Siema. To nie mogę co gadać? Kurde, ale głupie. Gadać nie chcecie. No to nie! Nie.
Impedimenta! Impedimenta! Impedimenta!
A!
Impedimenta!
Okej, to ja mam iść. Gdzie to ja mam iść, kurde?
Drętwota!
A, tędy. To pomagać?
Drętwota!
Dawno trochę nie grałem.
Drętwota!
Au! Uuu. Kurde, gościu! Przestań mi się chować! Kurde, gościu. Kurde. Ała! Masz. Masz, gościu. Gotowe no Imperiusy. A!
Dobra, idziemy tędy, panowie, panie, idziemy.
Porozmawiajmy z Deanem, może wie, co się dzieje w Hogwarcie.
Ten goblin może nas poznać, to niebezpieczne.
Nie mamy żadnego innego planu, prawda? A tak może się chociaż czegoś dowiemy.
A ten to tak idzie, jakby, nie wiem, zahipnotyzowany był.
Drętwota!
Ała!
Szaleństwo!
Mogę gościu sobą poznać? Kurde, traf gościa!
Pole!
A głupole, smole! Mogę są poznać, gościu? No jak kurde nie chcecie gadać, to nie.
Jesteśmy już blisko nich.
No to nie powiesz. To nie powiesz, Hermiona. Wow! Wow!
Drętwota! Drętwota!
No i co? Co głupy kapuścianko? No kurde, też, no. Ja masz masz tyłek, masz tyłek, masz tyłek. Masz tyłek. Kurde, ile ich tu jest? Ale traf gościa! A masz się, Guguś. Masz. No ja wiem, że nam się uda. <laughs> Kurde, jeszcze oberwał. Dobra. Tu się rozglądamy. Wow, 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 wow. Ała. Gum. Tak to się robi, kolego. Co, ja ten muszę iść? A, pająki. A, szerowe małe.
Drętwota!
Spota, spota. Co ci jest? Gościu, wstawaj. Au. Co jest?
Drętwota!
No, nie wygłupiaj.
Gniazdo akromantuli. Rozejrzyjmy się, mogą tu być eliksiry.
Drętwota!
Trafić? No, trafić nie umiecie? A. Aha, góra. Drętwota. Oczywiście też pozdrawiam wszystkich moich widzów, Axreya, Tomasza, Elana, P3 Gaming, wszystkich dziewczyn, czyli Lukien, Inę, Jany, Nikolniki, Roxanę Loki, Zuli, Wiku, Zmorę, Marazma, też pozdrawiam z kanału, Spacją się skacze oczywiście. No to. A masz kupę, masz kupę. Co to jest? A, gościu! Ja te czytałem. Tak? A ma... Kurde.
Impedimenta!
Masz gościu, masz gościu! Proszę, jedzko! Masz... No, smacznego! I w kupę, i w kupę, i w kupę!
W głowę! I headshot, headshot, headshot! No i headshotcik. I piękny headshotcik. <laughs> A, siema, siema gościu, siema gościu, siema! Gościu, gościu! Gościu, co mnie nie denerwuj. Nasz gościu. A masz! Ha, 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 ha. Aha, to... Aha. Muszę poznać zaklęcie. Gościu! Gościu! Chcesz sprokiego? Kurde, ile ich tu jest? I peri, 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 peri. Tędy trzeba iść.
Dementorzy! Expecto Patronum!
Gdzie? Gdzie? Gdzie masz dementora? Nie ma. O.
Drętwota!
No. I masz. Tak, dementora. Dementora na dementora, chłopie. Pomyśl trochę, Ron. No i tak. No, posuń się, Hermionko. Posuń się, kochana Helmi. No to lecimy dalej.
Na sposób, by pokonać barierę, no to nie powiesz. No zostaw gościu, kurde. Gościu, gościu, Gościu. W czarnej pelerynie. No, posuń się, kurde, no. I pej, i pej, i pej, i pej. Ale nie blokuj mi się, Harry, proszę cię. O, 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 o. Kurde. One takie dzieci wydają, że nie wiem, co nie mogli zrobić. No, klocka nie mogą zrobić. Aj. What? O, zepsuli Bingo. Nauczyłem się nowego czaru, zaraz wam zademonstruję, jak to działa. Ten nowy czar. O, patrzcie teraz. O! Kurde, to mnie tam. Tak to działa. A ma!
Drętwota! To szaleństwo!
No. Jaka nie wstań. Żyje?
Idioci!
<laughs> No, tak to się robi. <laughs> No. Yeah. O, to jeszcze będzie trzeba rozwalić. Lecimy dalej. Ja, uwaga na wierzbę bijącą. Raz, dwa, trzy! O! Wierzba! Wierzba, ten daj spokój. Kurde, bo ja cię zaraz nie wiem, co ci zrobię, wierzbo. Wywierzbuję.
Odpocząłeś?
Nie.
Daj mi chwilkę. Czemu zbiegłeś, Gryfek? Czarodzieje myślą, że gobliny są po stronie sam wiesz kogo.
Jakiej stronie? To nie nasza wojna.
To czemu jesteś tutaj?
Bank Gringotta już nie jest pod kontrolą goblinów, a ja nie uznaję nad sobą żadnego czarodzieja. Więc zanim odszedłem, zemściłem się odrobinę.
Zemściłeś?
Śmierciożercy przynieśli do Gringotta miecz dla Snape'a. Miecz Gryffindora.
Mhm.
Tyle, że to podróbka. Miecz Gryffindora wykuły gobliny. To była marna kopia. <laughs> Nawet czarodzieje nie znają się na wszystkim.
Ha! Pewnie wiele osób chętnie zobaczyłoby minę Severusa Snape'a.
No, czas się zbierać. Czuję czyjąś obecność w tym lesie.
Aha, czuję obecność w lesie. No nie, no jeszcze to głupia pachany. Pachany! Pachany! No kurde, pachany, nie denerwować mnie. Kurde, czekaj, bo ja nie widzę, gdzie ja jestem. Kurde, klapny pachany, kurde. <laughs> Zbugowała się. O. Dobra. A, właśnie, pokażę wam, to był żonglerek. Działanie na klas Ministerstwa Magii. I pokaz warta, co to było?
Zagroczenie?
Vance.
Tak. A ponieważ to tylko pogorszy sprawy, Gladius przedstawi kilka następnych rad na temat przetrwania. I znowu podamy rady udzielane nam przez osoby na wygnaniu. Rady dnia. Rada numer 1. Bądźcie gotowi. Miejcie przy sobie peruwiański proszek natychmiastowej ciemności.
A nie, to było pocałunek. O.
Ostrzegamy, że ministerstwo, czyli sami wiecie kto, używa dementorów do brudnej roboty.
Pocałunek Dementora.
Jak dotąd zauważono dementorów sprowadzających niedole do ministerstwa, przygnębienie do Doliny Godryka, a nawet grozę do Hogsmeade. Jak na pewno wiecie, jedyną obroną przed dementorem jest Patronus, więc zalecamy ćwiczenie zaklęcia Expecto Patronum. Zadajesz słuchaczom pracę domową? Lepsze to niż pocałunek dementora. To już koniec wydania specjalnego Potterwarty. Uważajcie na siebie, uważajcie na szmalcowników.
No. No tak to właśnie wygląda. To <laughs> lecimy dalej. Lecimy, lecimy, lecimy sobie.
Miecza Gryffindora. Robota goblinów.
Że co proszę?
No.
No więc nic go nie uszkodzi. To może tylko i jedynie go wzmocnić. Harry, zniszczyłeś jeden Horcrux, tak? Dziennik Toma Riddla.
No tak.
Kłem bazyliszka.
Gdy dźgnąłeś bazyliszka, miecz przejął trochę jego jadu.
Czyli miecz. Miecz zniszczy Horkruksy.
No.
Genialnie. O ile jednak zrozumiałem, miecz Gryffindora to kopia. To jak z Horcruxami, nikt nie wie, gdzie jest prawdziwy miecz.
Myślałeś, że łatwo znaleźć Horkruksy?
To ty powinieneś mieć plan. Mieliśmy robić to, czego chciał Dumbledore, tyle że on niczego ci nie powiedział, prawda?
Zdejmij medalion, proszę, Ron. Bez medalionu tak byś nie mówił.
No dokładnie.
A właśnie, że tak! I wy też, gdybyście byli szczerzy.
To wracaj do domu. Źle ci, to wróć do mamusi. Tylko zostaw Horcrux.
Ron! Stój!
Zostajesz, czy idziesz?
Ron! Nie! Proszę!
No to się porobiło.
Może lepiej znajdźmy miejsce na obóz. Nie mamy dokąd iść i może Ron może wróci.
Ale na nią popatrzył. Mogę sam kochać?
Ron wróci, Hermiono.
Musimy poszukać informacji i przygotować się, by znaleźć następny Horcrux, jeśli wróci.
Ron wróci, Hermiono.
Ron musi nas znaleźć, jeśli wróci. My go nie znajdziemy.
Mhm.
Dobra. Dobra, to jeszcze pójdziemy do tego miejsca, gdzie mamy zrobić obóz i tam zakończę odcinek. Ej, znowu muszę latać. O. No nie, no jeszcze to pająki głupie. Kurna, pająk, pająk, pająk. A, bo ja tu zaraz zginę! Lecimy! Szybko, szybko! Dobra. Na co ja mam uważać? Na co ja mam uważać? Dobra, tego na górze trzeba rozwalić najpierw. O! O nie! No się! Nie wnerwiać mnie! No. <laughs> A? O masz! Uduś się, gościu! Ale będziesz nas widział! Kurde, ile ich... O! Na co ja mam uważać, Hermiono? No nie no, znowu! Kurde, gościu! Gościu, nie denerwuj mnie, snajper!
Musimy być ostrożni. Są tu śmierciożercy.
A to nie powiesz. Nie no, znowu ja to muszę to rozwalić?
Impedimenta!
Dziękuję. Rękota! Rękota, rękota, rękota! Masz, masz! To ja się będę męczył. No to wiem, wiem, wiem. No.
Drogi gościu! Drogi. Drogi gościu! No.
Impedimenta!
I pegi, menta, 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 menta. Masz mendo, masz mendo! Mendo!
Pokonamy!
Masz złe chopy! Masz złe chopy, kurde! Gościu! Nie zmęczaj mnie.
Ron wróci, Hermiono.
Ron musi nas znaleźć, jeśli wróci. My go nie znajdziemy.
Ja wiem. Spokojnie, spokojnie. Znajdziemy gościa.
To chyba niezłe miejsce. Możemy tu rozbić obóz. Rzuciłam zaklęcia ochronne.
Mhm.
Obóz powinien być ukryty. Ale może Ron nas znajdzie, jeśli wkrótce wróci.
No, zobaczymy.
Zna miejsca, które możemy wybrać.
Dasz ministerstwa. Kamieniałom. <laughs> Dobra, na razie tu sobie pójdziemy. I tutaj zakończę oczywiście. Dobra. No i tutaj zakończę odcinek. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Żółwik mecza, piąteczka, pozdrawiam tego wszystkich widzów. Trzymajcie się i do następnego. Siema!